Nie miałam chyba wzorców. Na pewno mój debiut choreograficzny był mocno inspirowany sposobem pracy Krzysztofa Dziemaszkiewicza, ale już drugi spektakl zupełnie nie. Wydaje mi się, że raczej traktowałam swoich znajomych, kolegów, choreografów, tancerzy jako nieustające źródło inspiracji i byłam zafascynowana osobowością sceniczną Melisy Monteros i, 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 i Wojtka Mochnieja. Byłam też zafascynowana tym, jak myśli o, o tańcu i jak jest na scenie Kasia Chmielewska. Natomiast nigdy nie chciałam być taka jak one, bo wiedziałam, że to jest totalnie niemożliwe. Ale też zawsze szukałam drogi w, we własnym ciele. Ciało każdego człowieka i każdego tancerza jest oddzielnym kosmosem, mimo że oczywiście mamy dwie ręce, dwie nogi, głowę i korpus. Natomiast są inne parame- są, jest tak wiele parametrów dotyczących struktury ciała, proporcji, kurczliwości włókienek mięśniowych, rozciągliwości ścięgien, więc właściwie mm, nie da się skopiować stylu y, kogoś. Znaczy, kopiować zawsze można i teraz widzimy, zawsze są mody też w tańcu, teraz widzimy, że z, bardzo dużo się kopiuje tańca izraelskiego, wcześniej y, były inne takie style, które się mocno kopiowało. Zawsze jest jakiś, wcześniej Forsytha i tak dalej, zawsze jest jakiś choreograf na świecie, który jest w danym momencie mocno, że tak powiem, modny i do którego odnoszą się młodzi artyści, choreografowie, tancerze. I tak jest po prostu, ale wydaje mi się, że ja miałam raczej takie fascynacje, które, um, które nigdy nie, nie starałam się kopiować nikogo, absolutnie. Raczej patrzyłam, jak to się dzieje, że dany choreograf rozwiązuje problem ruchowy tak i tak, albo buduje sekwencję czy scenę tak i tak. I jeśli ja to analizowałam i potem Dokonywałam syntezy tego, żeby wiedzieć, jak to jest zrobione. I to mnie fascynowało i to mi dawało jakąś, jaką, jakiś rodzaj narzędzi nowych, jakieś po prostu nowe instrumenty, ale nie, nie miałam potrzeby takiego zachwytu czy kopiowania. I wydaje mi się, że, że do dzisiaj, jakby teraz to jest jeszcze bardziej silne. Ja po prostu w tej chwili wiem, co mnie interesuje w ruchu um, i wydaje mi się, że robię się coraz bardziej e, radykalna, czyli e, coraz bardziej ten mój ruch e, jest lapidarny. Ja zawsze lubiłam ruch, który jest lapidarny, który nawet jeśli to jest długa sekwencja ruchowa, bo takie mi się też zdarzały, to ona jest zawsze bardzo mm, tematyczna. Tam nie ma zbędnych rzeczy w tych sekwencjach. A teraz wydaje mi się, że jeszcze bardziej zmierzam do, do konkluzji.